Jak nasz Pan jest dobry. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni, niech się weselą. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Wysławiajcie razem ze mną Pana, wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, a On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Wszyscy.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, jeżeli ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne, minęło, a oto wszystko stało się nowe. Wszystko zaś to pochodzi od Boga, który pojednał nas z sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę jednania. Albowiem w Chrystusie Bóg jednał z sobą świat, nie poczytując ludziom ich grzechów, nam zaś przekazując słowo jednania. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Zabiorę się i pójdę do mego Ojca i powiem: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie przybliżyli się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pole, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mojego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znowu ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znowu ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Na wstępie mszy świętej usłyszeliśmy półmetek i potrzebę nawrócenia, głębszej refleksji nad tym naszym pielgrzymowaniem w tym właśnie czasie, który nam Bóg daje, nad zastanowieniem się, kim właściwie ja jestem i kim dla mnie Bóg jest. I dzisiejsze czytania są, można powiedzieć, takim światłem budzącym naszą uwagę, świadomość, a może taką głębszą refleksję nad samym sobą. Którym z tych braci jest, który ten brat jest dla mnie bliższy? W której, można powiedzieć, skórze jestem? No, wydawałoby się ten syn pierwszy, dla niektórych gorszy. Słuchajmy, ale najpierw Chrystus naucza, tak jak my możemy słuchamy Słowa Bożego, ale jedni, aby się tym Słowem go przyjmując, przejąć i w nim żyć, a inni, co tam by można było zaatakować, coś zniszczyć. No i tu mówi Ewangelia. Gdy słuchali, na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie. Tu często przypominam, jesteśmy specjalistami od szemrania. Tak było? Jest. A często kiedy? Kiedy szukamy swojej racji, a nie prawdy. Bo gdy szukamy prawdy, to raczej milczymy i medytujemy. Jak szemrzemy, to nam się wydaje, że ja tu mam coś do powiedzenia. No, ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. No bo inaczej Bóg myśli. Na co innego wskazuje, o kogo innego się troszczy. Jak wyraźnie powiedziane, przyszedł do grzeszników, a nie do sprawiedliwych. A oni się mają, trzy faryzeusze i uczeni w piśmie, za sprawiedliwych. Wtedy Chrystus bez żadnego jakiegoś tego oburzenia spokojnie pomówi im pewną przypowieść. I właśnie ten jeden z synów.
Od razu. Ojcze, daj mi część własności. Mnie się należy, daj, mnie się należy. Jakże to jest częste w naszym życiu. Mnie się należy, dawać proszę. A jeszcze można tutaj popatrzeć przez pryzmat, no przecież już dziadku się kończy twój żywot, ma przepaść, daj mi. Na różne sposoby można to rozinterpretować. Jak człowiek nad Słowem Bożym się zastanowi, to to inaczej przyjmuje i później przeżywa i to nas kształtuje. Ale jak lecimy jak po jakiejś byle jakiej gazecie, to jest to, co jest. Ojcze, daj mi. Uważajmy z tym reklamowaniem, bo mi się należy. Przecież jesteśmy takim teraz społeczeństwem, że nam nie się należy. I tu jest wyraźnie pokazane. I Bóg daje. Bóg nam tyle dał, my bierzemy i co z tym robimy? Co z tym robimy? Właśnie w obrazie tego pierwszego syna. Zabrał i poszedł. Jestem wolny, mi się należy. Obrazów mamy wiele. Nie chodzi o posłuszeństwo, o mądrość, którą Bóg, ojciec, czy rodzice jako przekazują, czy Bóg. Mnie się należy, świat proponuje, do przodu. I wyraźny obraz. Niedługo, niedługo. Dokładnie tu jest powiedziane, ześwinił się, bo poszedł pilnować świnie. To jest też taki obraz, który jak dokładnie sobie wyobrazimy, to inaczej do tego wszystkiego podchodzimy, nawet do naszych takich pretensji, należności, mnie. Ale i w tym również Chrystus chce ukazać, że można błądzić, ale żeby się umieć przyznać do błędu swego i szczerze i prawdziwie żałować. Ten czas jest właśnie tym czasem takiej głębszej refleksji. Co tu jest powiedziane? Życie go przygniotło, zniszczyło w tej swojej głupocie, zarozumialstwie. Wtedy zastanowił się. A czemu nie wcześniej? A można było wcześniej, no ale chociaż później. Lepiej później niż wcale. Zastanowił się i rzekł, i ja wrócę do swego ojca. Czy w naszych sercach jest często taka refleksja? No nieraz mi nie wychodzi w życiu, ale Bóg jest i miłujący, jak między innymi w tej przypowieści. Czy ja mam tą ufność i pewność, że jak wrócę, to mnie przyjmie Bóg? Właśnie, żebyśmy chcieli sobie to uświadomić i później szczerze powiedzieć moja wina i prawdziwie do Niego powracać. Ewangelia pokazuje, Bóg oczekuje, przyjmuje, przebacza.
To jest ten, który mu się potknął w życiu. Ale są już inni, drugi obraz. Bo przecież tu jesteśmy wierni, którym się wydaje. Tak jak ten drugi syn. Słyszy, coś się dzieje. Tam słudzy mu obwieszczają, co się dzieje, że ta radość z powodu powrotu brata. Jest takie powiedzenie, cieszy się cieszącymi. Gdzie jest miłość, to się potrafimy cieszyć cieszącymi. Gdzie nie ma prawdziwej miłości, Bożej miłości, nie potrafimy się cieszyć cieszącymi. Tylko zazdrość nas zżera. Zżera nas zazdrość. No i on nie przyjął. Zbuntowany. No cóż, ojciec zna zachowanie swoich dzieci. No i wychodzi oczywiście, bo tamten rozgniewany, rozgniewał się i nie chce wejść. A ojciec wychodzi i mówi mu, co i jak. Ale od razu robi wypominki. Dlatego, że ojciec miłujący inaczej myśli, bardziej otwarty, szczerze miłujący, nie zaakceptowany przez tego, który niby mówi, że go miłuje, bo z nim jest. Można z kimś być, jak nieraz w rodzinie widzicie, jest, on jest. On jest, tylko on jest obok, ale on nie miłuje. No i a ojciec prawdziwie miłuje i cieszy się z powrotu, a ten, mimo tego, że brat powrócił, mimo tego, że ojciec mówi, zróbmy sobie analizę, jacy my jesteśmy nieraz uparci. Mówi się o tym ośle. Dlatego zwróćmy uwagę, czy w naszych sercach nie ma takiego troszeczkę uporu. Bóg proponuje, Bóg ukazuje, z krzyża mówi, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Jakim prawem? A gdzie sprawiedliwość? A tu ojciec mówi, moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. Tyleśmy od Boga otrzymali. Czemu nie umiemy dziękować? Dlaczego nie chcemy tą piękną miłością, dobrocią, światłością, obecnością żyć na co dzień? Tyleśmy otrzymali, tylko wciąż za przeproszeniem wiergamy. Po swojemu. A diabeł oczywiście nam podpowiada, no przecież jak to może być? Szukaj sprawiedliwości. No, sprawiedliwość szatańska, jak mówi, widzicie, sprawiedliwość szatańska, tak i tak zwana dobroć diabelska. Ona też na pozór, ale tam nie ma nic szczerości, nic prawdy w sercu.
No i oczywiście jest uparty. W Ewangelii nie ma napisane, żeby on przyszedł na ucztę. Ten drugi, niby dobry, i uważajmy z tymi niby dobrymi, nie przyszedł na ucztę. Ewangelia o tym nie mówi. Ten, który zbłądził, przyszedł do Ojca, a ten drugi nie przyszedł na ucztę. Więc zwróćmy mocną uwagę, żebyśmy mieli głębszą, szczerszą, prawdziwszą analizę, kim jesteśmy przed Bogiem, karmiąc się tą słowem mądrości, światłości Bożej. Bo w drugim czytaniu święty Paweł nam coś podpowiada. Teraz obecny okres jest właśnie takim czasem głębszej refleksji nad życiem Chrystusa. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Właśnie w tym słowie pojednajmy się szczerze z Chrystusem. W imię Chrystusa. I inne zdanie drugiego czytania dzisiejszego. Jeśli ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Dorzucę prawdziwym, na obraz Boży stworzonym. Niechże ten czas Wielkiego Postu będzie tą głębszą refleksją, szczerą i prawdziwą. Byśmy tym słowem żyli, Boga objawiali w miłosierdziu i dobroci. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.
Syna Bożego Jednorodzonego, który z Ojca i Jezusa przez wszystkimi wiekami, Bóg ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny z Ojcem, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Odkupiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Wyznaj jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Zachęceni słowami psalmisty, przedstawiajmy Bogu sprawy Kościoła i świata.
Boże, bogaty w miłosierdzie, pomóż spowiednikom, egzorcystom i kierownikom duchowym stawać się świadkami Twojej nieskończonej miłości i dobroci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, bogaty w miłosierdzie, udziel rządzącym ducha mądrości i sprawiedliwości, aby potrafili wspólne dobro, jakim jest nasza Ojczyzna, przełożyć nad własne partykularne interesy. Ciebie prosimy. Boże, bogaty w miłosierdzie, spraw, aby nawracający się oraz podejmujący w Wielkim Poście zdecydowaną walkę z nałogami i grzesznymi przyzwyczajeniami odczuli wielkość daru, którego im udzieliłeś. Ciebie prosimy. Boże, bogaty w miłosierdzie, dopomóż osobom mającym wielkie mniemanie o swojej sprawiedliwości i nieskazitelności stanąć w prawdzie i przyznać, że również potrzebują Twojego miłosierdzia. Ciebie prosimy. Boże, bogaty w miłosierdzie, wspieraj chorych w dźwiganiu krzyża cierpienia, a naszych bliskich zmarłych, szczególnie Stanisława, przyjmij na wieczną ucztę w Twoim królestwie. Ciebie prosimy. Boże, bogaty w miłosierdzie, daj, aby wszyscy członkowie naszej wspólnoty wykorzystywali dobrze pozostałe dni Wielkiego Postu oraz czas życiowego pielgrzymowania na tym świecie. Ciebie prosimy.
Miłosierny Boże, widzimy, jak jesteś dobry i zasłuchany w głos swoich dzieci. Wysławiamy Cię i błogosławimy teraz i po wieczne czasy. Amen.
Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chlebem i pracą ludzkich, którego przynosi dla stał się dla nas chlebem życia.
z soku wielu winnych gron pochodzi.
Błogosławiony jesteś, Boże.
Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel win, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele.
Twoim Chlebem miłosiernym przynosimy.
Jak Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel jeden, tak nas Chrystus swoim złącz, Kościele.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, sławę imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, z radością przynosimy Tobie dary na ofiarę, którą nas uzdrawia. Pokornie Cię prosimy, abyśmy ją złożyli z należytą czcią i z żywą wiarą za zbawienie świata. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On jest światłością, która na świat przyszła, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie chodził w ciemności, lecz miał światło życia. Przez sakrament Chrztu Świętego uwalnia nas od ciemności grzechu, abyśmy byli dziećmi światłości. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową. I my z wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Cię, Razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej.
Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości.
Hosanna na wysokości.
Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie.
Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie.
Hosanna na wysokości.
Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z tym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.